Siema, witajcie w kolejnym rajdzie. Dzisiaj jesteśmy z Pikaczu i Szkicy.
Siema.
Nie ma.
To co?
To co, skanujcie.
Plantujcie.
Czekaj, poszukaj najpierw totemu.
Plantujcie, skanujcie.
No jest niby.
Mam piecyk. Czekaj, mam piecyk.
Ty, daj mi młotek.
Co?
Pompa.
Boże, biedaku, masz.
Jak ja nawet plecaka nie mam.
A czerwoną kurtkę to nosisz, tak?
Bo mnie stać.
No. Mam skrzynkę i drabinę.
Poczekaj.
No tu jest totem, patrzysz.
No, to mi dwie skrzynki. Czekaj, tym waszym sposobem spróbuję, bo mi to gówno działa.
Dobra.
Ale dobra.
<laughs>
No jest to ten.
No to co?
Więc plantuj.
To dawaj.
Jest raz. Zobaczysz, nie pójdzie. Źle plantuję.
Sadzimy! Chłopie, ja nigdy źle nie plantuję.
Nie, nie pójdzie. Zobaczysz. Poszło.
Ja kiedyś źle zaplantowałem.
O niezłe, ale opłacalne. O.
Dobra, biegnij.
No dobre, dobre.
O, mam młotek dla siebie.
No.
Planuję takie rajdy.
Ty, jak to gówno jest znowu.
A wychodzimy,
Pusto.
Świetnie, świetnie, panowie, świetnie.
bierzemy. Bierzemy węgiel. Dalej.
Wiesz, co się da.
Wszystko.
Rozbierz to.
Był jakiś plecak, czy nie?
Nie.
Pora.
No to lipa. Dobra, to ten mu tłukę.
Nie no, to zostaw mu na pamiątkę.
Albo nie. No, wiem.
Ale za to bazę rozbiorę. Drewno tam walić. Czy chcesz trochę?
Nie, nie chcę. Albo dawaj, przyda się. Zawsze coś się przyda.
Dobra. To co, widzimy się pod następną bazą.
To co, szukamy kolejnej. Tak. Wróciliśmy, mamy nową bazę.
Postanowiliśmy, że zarajdujemy taką odmiankę na skalę coś. Dobra, tu są drabinki.
No.
Tu jest gówno jakieś drewniane.
Dobra, ustaw się, Kuba. No.
Stawiaj, Pikaczu.
Tań.
Okej.
Wbijamy sobie na górę. No.
Okay.
Dobra, ja już jestem.
Następny. Ja po tej czwórce wejdę.
<laughs> Nie, tepniesz C4 na górę.
No, dawaj.
Ło!
Dobra, leć, kapitan. Teraz ją rozbrój.
Serio.
<laughs>
Dobra, nieważne.
No dzięki, dzięki.
Nieźle.
Nice.
A nie mogę. O, dobra, jest.
Dobra, jestem.
Czekaj, bo tu ten kamień jest dziwny. Dobra.
Dobra, wchodź, wchodź.
Dobra.
Co drabinka.
Ty patrz, żelazo postawili nawet.
No, nieźle, nieźle.
No, od dachu trzeba walić.
Ciekawe, gdzie jest totem. Może tutaj.
<laughs> No, bardzo ciekawe.
No. Trudne, nie?
No.
Na drewnie na pewno.
Bardzo z żelaza, ale...
Czekaj. Ale nie, dobra, teraz serio, bo to może być fake.
No, skanuj.
Tak szczerze, to ja tu nie widzę nic.
No jest skrzyneczka na pewno. Jedna co najmniej. Daleko od ściany postawił.
Pernij się.
O, czekaj, coś było.
Tu jest żelazo. A jest. Za bokiem, tak.
Dobra.
Jest.
Jest?
A. Ja po tej czwórce wejść na górę.
Jest, jest.
Jest tam totem?
Tak.
A.
No z której strony go widzicie?
Dobra, po C4.
Bijaj. Bijaj tam.
Dobra, ja nigdy nie widzę tego zawsze. No, pokaż skilla.
No, nie wejdę.
Jakby się pchacie.
Jestem.
Osiem.
Dawaj, dawaj. Panet kamienny dach dał. No nieźle.
No, on tu prześwituje.
Nie jestem pewny, czy tu jest totem.
Ja nie, widziałem.
No, ja też. Tu prześwituje coś.
No.
Co? Piecyk.
Piec.
Tu, tak? Tu.
Ta. I tak wysadzi w kosmos.
Drewno jeszcze jest. Podnijmy, bo wejdziemy już tu. Nijcie może dla pewności.
Wysadzi.
Dobra. Nie jest totem.
Peter. A.
I?
Ozzy, Peter.
Czerwone.
Było pytań?
Nieźle.
Bursztyn. Masz młotek. Może tym razem nie zgubisz.
Mam młotek, mam.
Tu masz drugi nawet.
To ja wezmę.
No.
To ja wezmę to.
O, plecak jakiś jest? Nie ma.
Ty znowu z tym plecakiem. Dobra.
No bo nie mam.
Dobra. Ja tam idę zobaczyć coś jeszcze na dole w tej bazie.
Ta, ja też luknę. Zabiję się, jak tu skoczę.
Ja wiem.
Tam biegają bambiki już. Mieli te czwóreczki.
Ta, bambiki lecą. U, strzelają.
Tak?
Dobra, nie wal drewna. Tego zabiłem i tyle będzie.
Strzelają nawet?
Oni go zabiłem jeszcze.
No widzę, jak lecą bambiki wszystkie. Śmiesznie to wygląda.
Zlatują się.
Na kogo stawiasz?
Nieźle.
Ja?
Wygra ten, co biegnie z tyłu. Tych dwóch.
Tak.
Cóż za emocje.
Wow, wow, wow.
Nieźle.
No.
Zdechłem, kurde. Wiesz w sumie.
A tak w sumie zabawnie to wygląda, jak tak widzę wszystkie górki.
Czekaj, czekaj, może trafię.
Zabili go już. No tak, z pompy.
Ej, prawie. No prawie, luknij.
No widzę, no, nie marn... Dobra, zresztą.
<laughs>
Zresztą. Ja spróbuję na dół zejść i się nie zabić.
No prawie. No to jak zejdziesz.
Albo ty pierwszy schodź.
Nie, nie, <laughs> dzięki.
<laughs>
Dobra, próbuj. Raz się żyje, dawaj. Ja za tobą zaraz. Ej, tam na dole jest, uważaj! Z czerwonej.
To Pikaczu.
Nie, niech jestem w bazie.
Nie.
A, to dwóch jakiś innych.
<laughs> Ja nie schodzę.
<laughs>
<laughs> Czekaj, czekam aż wejdą.
Pompa zginął.
Cicho. Tam nie wejdą. Dobra, krótkie cięcie. Za co nafciarz? Dlaczego? Powiedz mi dlaczego.
Tam pompa YouTube.
Ej, wy jak nagrywacie, to kupiliście Hurtworlda, czy też kraka macie?
Mamy.
Mamy.
<laughs>
Na razie tak jest, że reklamujemy serwery. Oj, jest.
Nie za dużo was tutaj?
Pompy.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Nagrywamy ich? Bo chcą być.
Ja nagrywam.
Ja dzisiaj będziesz miał suba.
Poczekaj.
Czwórki, no. A te czwórki macie jakieś?
Kolejnego do kolekcji.
No, to przywitajcie się internetom.
No, dzień dobry.
Pozdrawiam internety.
Dzień dobry.
Nie. Patola tu jest.
Powiadasz.
Ej, a czwórki macie jakieś?
<laughs>
To byśmy skoczyli coś zrajdować.
Albo deto?
Nie, biednie u nas.
No to mam.
D to ja mam.
No.
Wybacz, akurat my będziemy rajdować później. Takie teraz mamy 3 C4, a kumpel zlognął się chyba z czterema.
No to pójdziemy razem.
Jo.
Dobra, to ładnie pozdrówcie YouTube'a i żegnamy.
No, pozdrawiam
Pozdrawiam YouTube'a.
Ładnie pozdrawiamy.
internety.
Siema.